Do 27 lat aktywnie ćwiczyłam, wyglądałam bardzo dobrze i byłam zadbana. Ale jednak wiek i zmiany hormonalne zrobiły swoje. Nie miałam już siły na sport, a na diety brakowało mi silnej woli. Musiałam zamienić wszystkie ciuchy na o jeden rozmiar większy. A potem jeszcze o jeden. Byłam bliska kolejnego rozmiaru, gdy przyjaciółka przyniosła mi rozpuszczalny napój Black Latte i kazała mi go stosować raz dziennie. Poleciła też, abym piła więcej wody. Nie bardzo wierzyłam, że to pomoże. Jakież było moje zdziwienie, gdy już po miesiącu zaczęłam wchodzić w swoje stare rzeczy. Co więcej, czuję się żwawo, jestem pełna sił. Moja skóra wygląda o wiele młodziej. Nie wiem, czy to Black Latte pomogło, czy to tylko przypadek, a może zmiany pogodowe, ale wagi nie da się oszukać minus 18 kg. Do tego, jak mi się wydaje, wyglądam o 10 lat młodziej. Mam tylko 30 lat, ale jeszcze niedawno ważyłam ponad 80 kg. Do tego mam sporo problemów z żołądkiem, przez co nie mogę stosować wielu diet. Poza tym, nie tak łatwo znaleźć dietetyczną